Wszystko, co piękne jest, przemija, wykwint i zbrodnie dawnych czasów, skrzętnie zebrane po muzeach, niedbale śpiące na katedrach, gotyk płynący z kolumn lasu. Szlachetne miasta raz przypływy, siwe Paryże czy Marsylie żółtawe, prędko trzeba żegnać wszystko, co piękne i szczęśliwe. Wątłą przychylność zyska nieba i może trwać tak krótką chwilę. Trwałość, czym jest na świecie trwałość? Tym, czym brzęczenie kastanietów i w wieczne nie oblecze ciało. Nic na tej ziemi dłoń niczyja. I dla kilofów i poetów wszystko, co piękne jest, przemija. I dla kilofów i poetów wszystko, co piękne jest, wszystko, co piękne jest, przemija. Wszystko, co piękne jest, zostaje. Choć nawet czas i ten przeminie. Ludzie, okrzyki, drzewa, burze, śmieszne materie nieulękłe, zwierzęta, kwiaty na polanie. Wszystko przemija, co jest piękne, wszystko, co piękne jest, zostaje. Śmieszne materie nieulękłe, zwierzęta, kwiaty.
Cicho. Pani Urszulko, bardzo wszystkie mamy pani dziękujemy. Dzięki, dzięki za wszystko, za pełny wkład. I za co jeszcze?
Za zaangażowanie.
Dziewczyny? Za całe trzy lata.
Za cierpliwość.
Za to cierpliwość, za to, że pani wytrzymała z nami wszystkimi.
Za wychowanie! Wytrwałość.
I, i dziękujemy!
I... Maria.
Pamiętam taką sytuację, jak Olaf y, poślizgnął się na y, wodzie i wywalił całą butlę z wodą.
Y, najlepsza wycieczka to była wycieczka trzydniowa, kiedy mieliśmy dyskotekę i spaliśmy razem w pokojach. To było fajne. Mieliśmy pokój obok pani Uli. Pani Ula y, przychodziła nas y, często żegnać na wieczór. Mówiła nam dobranoc i tak dalej.
Dzięki temu, co nie tęskniliście za rodzicami?
Dzięki temu nie tęskniliśmy za rodzicami.
Najśmieszniejsza sytuacja była na wycieczce w szkole, to byliśmy e, do szkoły w trzeciej klasie. Jak Kajtek, to było po dyskotece. Kajtek e, na, no, w nocy. Kajtek nam, Kajtek mi zjadł wszystkie chipsy i, i większość cukierków, i większość wszystkich cukierków i nam pomalował e, ży, żygowinami podłogę na żółto.
Podłogę na żółto.
I żelkami. I żelkami. I były tam jeszcze odłamki chipsów, więc
Kajtek!
to było...
Oliwka, nie pamiętasz tego?
śmieszne.
A co pani Ula wtedy zrobiła?
A pani Ula y, zawołała sprzątaczki, żeby to powycierały i, i miała taką minę, jakby chciała y, Kajtkowi dać zlacza w pupę.
Moich trzech lat wspomnienia to jak robiliśmy kabarety na Dzień Nauczyciela, czy na Dzień Babci, Dzień Mamy, Dzień Taty, Mosza. Ale na pewno kabarety.
I co tam było? Coś śmiesznego coś było?
E, tak, e, było śmiesznego. E, nie wiem, różne spektakle. E, z tego roku podobał mi się spektakl z Igorem, że e, Josko, lubi, lubi pani dzieciaki? A tak, to fajne było. W tych trzech latach, te trzy lata były dla mnie najlepszymi latami z panią Ulą. Zapamiętałam tyle rzeczy, których uczyłam się z panią Ulą, jak rzeczy z matematyki, z polskiego. Tabli- dużo się nauczyłam tabliczki mnożenia.
Najbardziej, e, najbardziej wspomnianą moją wycieczką z panią Ulą była trzydniowa wycieczka. Mieli
Sytuacja. Oliwka do kamery. Aha, już? Jest taka jedna sytuacja, która mnie najbardziej rozśmieszyła. E, to, że wtedy... Mm, e, mm, nie pamiętam. To, że wtedy... A, że Kajtek szedł pod sam kościół, e, kiedy miał jeszcze rozwaloną głowę. Bo no, nogę. Um, um, jak pani dała uwagę Olafowi, bo ugryzł Mikołaja w kupę. To to było śmieszne.
Ale co było śmieszne, ta uwaga czy te ugryzienie?
Ta uwaga. Ta uwaga.
Hmm.
Najśmieszniejszą sytuacją było, że Kuba, e, Oliwka na meczu dostała piłką w nos od Kuby. Soweczka.
I co pani Ula wtedy zrobiła?
E, krzyczała.
Na kogo?
Na Kubę.
Czyli stanęła w obronie Oliwki, co?
Tak.
Wszystkie chwile z panią Ulą były najlepsze.
Raz była taka sytuacja, że pani sobie zażartowała, że ten, kto nie będzie miał dobrze zrobionego zadania, to dostanie w tyłek. A, a Oliwia Kitura źle miała to zrobione i zaczęła płakać, bo myślała, że pani naprawdę da jej w tyłek. No i pani się zaczęła śmiać i ją trochę pocieszyła, że pani sobie tylko żartowała. No i no to było, no śmieszne to było i fajnie, fajnie się pani zachowała.
Pani Ula asystowała świetnie razy z chłopakami, którzy, którzy rozrabiali. A teraz zdradzę wam tajemnicę. Na trzydniowej wycieczce pani Ula opowiadała nam bajeczki
A o czym?
o królewnach.
Nie wiem jeszcze.
A ty, Ola, mówiłaś?
Mm,
Nie wiem.
E, najśmieszniejsze, co się wydarzyło w tych trzech lat, te, w ciągu tych trzech lat, lat, tak, to to, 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 że jak byliśmy na obozie, o wycieczce trzydniowej, to Olaf zatkał sedes i śmierdziało tak, że nie dało się spać wcale. Było tak śmieszne, tak śmierdziało, że nie mogłem tam już wytrzymać.
Niech Olaf powie, mi, ma pani szczęście, Mikołaj ma szczęście, że nie dostał smoczka. No właśnie.
Mikołaj nie dostał smoczka.
A Olaf miał dostać
No.
Pa, Mikołaj ma szczęście, bo nie dostał smoczka.
Co to za historia ze smoczkiem?
Bo, bo Mikołaj o, o na lekcji, na, biu, na cały, cały czas na krześle ma picie i ciągle pije. I pani mówiła, że będzie miał smoczek.
I ma. I ma. Ma nie cały czas, specjalnie dla niego. Nie cały czas, bez przesady.
Ula jest najlepsza, dlatego że jest najlepszą panią na świecie.
Pani Ula jest najlepszym przyjacielem. Y, bardzo ją lubię, dlatego że nas uczy, jest miła. I w ogóle wszystko bym mogła o pani Uli powiedzieć, te dobre, te dobre rzeczy. Pani Ula jest najlepsza z nauczycieli, jakich do, do teraz poznałam. Jest najmilsza i najwspanialsza.
Pani Ula jest najlepszą nauczycielką na świecie.
Pani Ula jest naj, jedyna w swoim rodzaju i za to, i za to ją lubię. Przez te trzy lata pani mnie nauczyła tego, co jest w życiu najważniejsze.
To znaczy?
Czyli zachowanie, nauka, matematyka, polski. Mógłbym, mógłbym wymieniać w nieskończoność, ale, najważ- ale wymieniłem te najważniejsze.
Ala, co myślisz o pani Uli? Myślę, że jest fajna, że umie zawsze. No jeżeli chłopcy są niegrzeczni, to pokrzyczy czasami, ale tak to jest super. A ty co myślisz, Maria? Pani, że pani Ula jest miła, cierpliwa i zawsze nam pomaga. Pani Ula jest fajna, najlepsza na świecie.
Pani Ula jest najbardziej uśmiechniętą e, panią. E, bardzo dużo dla nas zrobiła i bardzo e, na, nam pomagała.
No.
E, Pani Ula jest wyjątkową osobą, ponieważ mm, przez wiele lat uczyła nas uczciwości, no i wytrwałości.
Pani Ula jest ok.
A co to znaczy być ok?
Mm, że po prostu fajna.
Dziękuję Pani Uli za to, że zawsze jest dla nas cierpliwa i że zawsze zostanie w mojej pamięci.
Pani Ula jest najlepsza na świecie, bo jest dla nas dobra i wyrozumiała.
Pani, pani Ula była najlepszą panią, którą mógłbym mieć. Miała takie poczucie humoru, no straszne. No, nie była no, najlepszą panią, no najmilej, najmilej wspominaną no, panią, którą miałem na razie.
Będziesz tęsknić?
No bardzo.
Pani Ula jest najlepsza.
Ale dlaczego?
Lubię, jak pani Ula się śmieje.
Kajtek, a co ty myślisz o pani Uli?
Pani Ula jest miła. Pani Ula jest bardzo fajna. Czasem pokrzyczy, jak, nie, jak coś źle zrobimy. No. Mm.
Pani Uli! My mówimy! No takich głupot to pani Ula nas nie uczyła.
Wstawaj, kolejny dzień zmagań. Wstawaj, kolejny dzień, musisz mu sens nadać. Kawa pomaga, aby serce szybciej zabiło. Wszystko co masz, praca, miłość, to wprawia cię w ruch. Sprawia, że znów rezygnujesz ze snów, by usunąć parę kłód spod nóg.
A dziś kolejny egzamin, a zanim go zdasz, będziesz bił się z myślami. Bo na co dzień ciężko znaleźć bodziec i ciężko iść ścieżką, by żyć z sobą w zgodzie. Bo wiesz co? Człowiek potrafi być bestią, a przez to tworzy sobie na ziemi piekło. Trudno sprawić radość, pokonać słabość, kolejna z wojen, którą toczę, robiąc swoje niepokoje. A życie kręci się swoim torem. Dlaczego Bóg akceptuje taką losu kolej? Wiele osób mówi, olej te rozkminy, chwilę chwytaj. Za dużo pytań, za dużo czytasz. Przecież to moja praca, moja miłość. Ostrzegam przed tym, żeby nie było.
Wstawaj, musimy się zmierzyć ze światem. Nie damy się pokonać, wstawaj. Musimy się zmierzyć ze światem. Wygramy, wstawaj. Musimy się zmierzyć ze światem. Nie damy się pokonać, wstawaj. Musimy się...